Ten film powstał, bo mamy bardzo dużo pytań na komentarzach. Mam nowy staw, mogę się rozciągać. Prawdopodobnie ty, ty, ty też masz takie pytanie, dlatego w ogóle jestem teraz tutaj na, na tym, na tym wideo i może nawet dostałeś od nas link do tego. Te pytania są bardzo ważne. Mam nowy staw, mogę się rozciągać. Tutaj musimy najpierw coś prostować na samym początku, bo to nie jest nowy staw, to jest sztuczny staw. Ty nie dostałeś nowy staw, to jest sztuczny staw. Taką świadomość musisz mieć. I teraz dlaczego musimy to rozciągać? Przed rozciąganiem musisz się też skontaktować z lekarzem albo z chirurgiem, bo każdy sztuczny staw ma jakieś ograniczenia. Mechaniczne akurat, nie? Akurat kolana jest taki staw, przeważnie już na piętach nie siedzisz. Po prostu tam jest taki, taki, taki sterzak, takie mechaniczne ograniczenie, że po prostu brakuje ci pięć, trzy, siedem centymetrów, nie? To musisz wiedzieć, bo to jest twoja granica rozciągania. Tą, ten, tą, tą granicę nie wolno przekroczyć. I po prostu musisz się dowiedzieć, co masz, co, co masz w sobie w ogóle zamontowane teraz, nie? I teraz dla, dlaczego musimy to nawet rozciągać? Jak innym osobom zalecam raz, dwa razy dziennie rozciągać się, to tobie nawet bym powiedział na początek trzy razy się rozciągać dziennie. Może nie aż tak intensywnie, ale po prostu rozciągać się, rozciągać się i jeszcze raz rozciągać się. To jest dlatego tak ważne, bo taki sztuczny staw, on jest zamontowany na takim klej, to jest taki cement, który jest po prostu bardzo mocny. To są super materiały. Tylko nasza powiąź i nasz mięsień, jak on jest za krótki i niepotrzebnie ciągnie, on jest w stanie wszystko złamać. Jak tam jest cały czas naprężony i niepotrzebnie ciągnie, po prostu ten staw, po prostu ten cement, ten staw po prostu on się wyluzuje. Jak on się wyluzuje się, czeka cię po prostu następna operacja. Z tego powodu musimy się po prostu rozciągać. Nasza skala ból wolno i świadomo, ale musisz się rozciągać. Po prostu te długości muszą być tak, jakbyś miał twój staw, tak jak ewolucja to chciała. Nie? Jeżeli nie rozciągasz się, ta kolana tak samo będzie boleć, tak jak bolał przed operacją. Bo twój mózg nie jest w stanie wyróżnić, czy tam jest teraz metal, plastik, porcelana. Twój mózg o tym nie wie. Po prostu jak tam jest niepotrzebny ucisk i on tam zmierzy, po prostu jest za mocno naprężony, po prostu mózg ci tam projektuje ból. No i bardzo często po prostu operacja, sztuczne kolana, dwa lata było super, nic nie robiliśmy, nie? I po dwa lata zaczyna boleć i później nawet ludzie są na, na morfium, tak strasznie to boli, nie?
Tam nie powinno nic boleć, bo tam jest tylko metal albo plastik. Boli po prostu ta napięcie, ta, ta, tam jest po prostu wszystko naprężone. To boli i po prostu tym naprężenie po prostu na zdjęciach też nie widać, dlatego tak, tak trudno jest ich po prostu wykryć. To jest pierwsze, dlaczego muszę się rozciągać, żeby ten staw się nie wyluzuje się, nie? Drugi powód jest taki, parę lat temu w Wiedniu po prostu zrobili takie badania i po prostu dzisiaj te stawy są zrobione z takiego materiału, to jest taki, taki dobry materiał, to jest taki wysoki jakość i, i każdy, który ma trochę pojęcia o technice, albo każdy inżynier będzie to potwierdził, im lepsze materiały, im drobniejszy jest ten pył, który się ściera. I ten pył metalowy, który się tam ściera, jest tak drobny, że on wejdzie przez mózg, przez krew-mózg bariery. To jest nic innego, po prostu ty masz ten metal w głowie. Jak masz go w całym ciało, to już jest niedobrze, ale jak masz go w głowie, to jest po prostu metal w głowie, to jest po prostu jad. Po prostu to ci zatruje, nie? Dlatego im, im mniej ten sztuczny staw jest naprężony, im mniej też tego pyłu jest. To jest wszystko bardzo logiczne, nie? Lekarz w Wiedniu nawet robił taki, taki duży błąd, był bardzo głośno. On, on wtedy powiedział, jak, jak, jak dostał takie pytanie, pytanie, co on o tym sądzi, nie? Po prostu ten, ten metale, to wszystko. To mówię, no te, te ludzie przeważnie są w takim wieku, po prostu tam się on czy tam zatruje, czy nie, to już nie gra roli, bo on taki tak już, tak jakby jest w takim wieku, tak, no, to po prostu to nie przeszkadza, nie? Było to bardzo głośno, w gazetach pisali o tym nawet, nie? Bo to jest po prostu bezczelny, nie? Taki, taki tekst, nie? Bo jak dzisiaj patrzymy na to, taki, nie tylko taki, taki człowiek, który ma siedemdziesiąt lat, tylko czasem osoba, która ma trzydzieści lat, dostaje już nowy staw, czterdzieści lat, nie? I jak taki staw dziesięć piętnaście lat y, trzyma, no to znaczy on ma jeszcze przed sobą trzy, nawet czasem cztery operacje. Jak w młodym wieku dostaje taki staw. Dlatego on musisz to rozciągać, żeby po prostu ten staw po prostu jest jak, i po prostu jak najdłużej on, on, ma, on ma tam być, nie? Dlatego musisz się rozciągać. To jest po prostu te nasze ćwiczenie, po prostu trzymać się nasza skala ból, robić to wolno i świadomo, bardzo sumiennie, konsultować się z lekarzem, jakie masz tam ograniczenie, jaki tam masz teraz tam kąt w ten staw i musisz to rozciągać, rozciągać i rozciągać. To po prostu tam ma, tam ma być swoboda i luz. Swoboda i luz. I taki sztuczny staw nie będzie boleć i będziesz z nim bardzo dobrze żył, ale musisz od niego dbać. I najlepiej są po prostu do tego nasze ćwiczenia.